Dzień dobry, witam z naszej modelarni. W tym krótkim przedświątecznym odcinku chciałem pokazać Wam, jak to na tą chwilę wygląda. Zdam taką krótką relację z tego, co się działo w ostatnim czasie w modelarni.
Jak już może wiecie, otwarcie zaplanowaliśmy na sobotę 11 stycznia. Uruchamianie modelarni w grudniu chyba jednak nie miałoby sensu. Wszyscy są zabiegani przed świętami. Ten okres to też większa ilość pracy dla nas w sklepie i również z tego względu woleliśmy dać sobie trochę więcej czasu na przygotowania. A więc widzimy się 11 stycznia na otwarciu. Wszystkie szczegóły na ten temat znajdziecie na facebookowej stronie modelarni, link jest w opisie. To właśnie tam możliwie jak najczęściej będziemy umieszczać wszelkie informacje, czy też zdjęcia z bieżących prac. Na tą chwilę zostało nam jeszcze rozprowadzenie wentylacji do stanowisk z odciągami. Stoły, jak widzicie, są już na swoich miejscach. W sobotę z Kamilem dokończyliśmy montaż tej mini recepcji. Pozostaje tylko zapełnić półki modelami, farbami i ogólnie całym sprzętem, który będzie dostępny do użytku w modelarni. Tutaj tymczasowo rozstawiliśmy tereny do Bolt Action, gry bitewnej osadzonej w realiach II wojny światowej. Jeden z tych stołów zostanie na stałe, tylko przeniesiemy go tam bliżej wejścia, a tutaj zostawimy już stanowiska do pracy. Miejsca nam póki co nie powinno zabraknąć, a taki wystrój na pewno nada fajnego klimatu całej modelarni. Klimat tego miejsca nie kończy się wcale na modelarstwie. Budynek, w którym się znajdujemy, ma naprawdę niebagatelną historię. Otóż tutaj w Krakowie przy Mogilskiej 97 w czasie II wojny światowej mieściły się warsztaty firmy zajmującej się handlem, produkcją części i naprawą maszyn rolniczych i samochodów. Był to dom handlowy Sypniewski i Jakubowski. Legalnie działająca, dobrze prosperująca firma w Krakowie, który był wtedy stolicą generalnego gubernatorstwa. W Krakowie, gdzie zresztą w czasie wojny co piąty mieszkaniec był tak naprawdę uzbrojonym Niemcem. W 1941 roku do tego budynku przenosi swoją działalność firma panów Sypniewskiego i Jakubowskiego. 80 pracowników produkuje różne części, naprawia m.in. niemieckie samochody, to oficjalnie i za dnia. Za to nocami zaufana część załogi zostawała w pracy i zajmowała się produkcją granatów i pistoletów maszynowych Sten. Funkcjonowała tutaj tak zwana montownia numer 5, jedna z największych na terenie kraju konspiracyjna wytwórnia broni, która dostarczała uzbrojenie walczącym Polakom.
Jak to było możliwe? Trudno sobie wyobrazić, że dosłownie pod nosem niemieckich żołnierzy działała taka wytwórnia. Żeby tego było mało, to w piwnicach, których tak na marginesie nie było wtedy na planach, znajdowała się strzelnica. Steny produkowane w warsztatach nie zawsze były doskonałe i dopasowane właśnie do magazynków, które pochodziły ze zrzutów. Dlatego pistolety trzeba było testować na miejscu, bo no wiadomo, niesprawna broń w czasie walki zwykle oznaczała śmierć dla jej właściciela. Strzelnica, gdzie takie testy wykonywano po wojnie, została zasypana, ale budynek montowni numer 5 stoi nadal. To są właśnie te same mury, w których prawie 80 lat temu pracownicy domu handlowego dosłownie ryzykowali życie, angażując się w produkcję broni. To, że modelarnia powstaje w takim miejscu, jak dla mnie jest czymś wyjątkowym. W sumie wiedziałem, że ten budynek ma swoją historię, ale dopiero kiedy zaczęliśmy tu działać, to coś mnie tknęło, żeby poczytać więcej na ten temat. Może kiedyś jeszcze nagram właśnie coś więcej o montowni, bo historia takich miejsc jest zdecydowanie warta tego, aby ją podtrzymywać. Dzisiaj miało być krótko, a niechcący wyszedł nam prawie że wstęp. Jak przed każdą z serii z budowy modeli mamy zatem wstęp historyczny do modelarni. Trzeba teraz tylko wystartować z tym przedsięwzięciem. Na pewno jeszcze przed otwarciem przekażę Wam wieści z frontu.
Tymczasem jesteśmy przed świętami Bożego Narodzenia, jutro Wigilia i z tej okazji chciałem Wam życzyć dużo rodzinnego ciepła, zdrowia, szczęścia, no i tradycyjnie wymarzonego modelarskiego prezentu pod choinką. Życzenia zarówno ode mnie, jak i od całej ekipy sklepu Agtom. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.